Przekroczyliśmy setkę zakażonych, tak, osób w powiecie wieluńskim.
Tak, panie redaktorze, ta liczba z dnia na dzień nam trochę podrasta. W tej chwili już wczoraj było wieczorem sto sześć wyników dodatnich. Dzisiaj oczekujemy na kolejną partię wyników badań, które były przeprowadzone w dniu wczorajszym. No i zobaczymy, jakie będą efekty. Dużo jest bardzo wyników ujemnych, no ale niestety zdarzają się też również osoby dodatnie, czyli osoby, które są kierowane na izolację.
Mhm. No tak, co, co za tym idzie, poszerza się także osób, grono osób objętych kwarantanną domową, bo to już jest też ponad trzysta takich osób.
Tak, tak, poszerza się liczba osób objętych kwarantanną domową. Dobra informacja, że również zwiększa się liczba osób, które utrzymały dwa podwójne wyniki, dwa wyniki ujemne po wcześniejszym dodatnim i w związku z tym te osoby traktowane są jako ozdrowieńcy.
Mhm.
I tych osób jest
Bo żeby Państwu uświadomić, muszą być te dwa ujemne wyniki, tak, żeby było mm, wszystko jasne.
tak. Żeby uznać, żeby uznać osobę za zdrową, to po dziesięciu dniach wykonywany jest pierwszy wymaz.
Mhm.
Jeżeli jest wynik ujemny, to po czterdziestu ośmiu godzinach u takiego pacjenta wykonywany jest drugi wymaz. Jeżeli również jest wynik ujemny, to wtedy uznajemy taką osobę jako ozdrowieńca. I tam chyba liczba, która jest podana na ostatnim naszym komunikacie, przekroczyła sześćdziesiąt.
Mhm. Panie dyrektor, tak?
To są chyba dane z wczorajszego dnia.
O szpital nie pytam, bo przed chwilą akurat rozmawialiśmy z panem dyrektorem Otłochowiczem, więc jesteśmy na świeżo, no, póki co na przykład oddział chirurgii nie rusza, ale chciałem, chciałem zapytać panią, pani dyrektor, o, o zakład fryzjerski, tak? Tam się w Wieluniu pojawił koronawirus. Jak, jak wygląda ta sytuacja?
Tak, to prawda. Pojawił się koronawirus wśród osób pracującej, wśród osoby pracującej w tym zakładzie. Otrzymaliśmy taką informację i właściwie tego samego dnia została ustalona lista osób, które korzystały z usług tego zakładu. Te, te osoby zostały objęte kwarantanną lub nadzorem epidemiologicznym, w zależności od tego, jak długi, długi był kontakt, bo trwały te zabiegi od fryzjerskie od kilkunastu minut do półtorej godziny. I tam wiadomo, że gdzie ten kontakt był dłuższy, tutaj należało te osoby objąć kwarantanną.
Mhm. Czyli to może być grono powiedzmy kilkudziesięciu osób, tak?
To jest dokładna tam liczba była podana, bo w tej chwili klientki zapisują się na daną godzinę i na dany dzień, więc nie było to trudne do ustalenia, kto korzystał z usług tego zakładu fryzjerskiego.
Mhm. A, a jeśli chodzi o, o tą osobę pracującą w zakładzie fryzjerskim, dotyczy ten koronawirus jednej zarażonej osoby z personelu? Jak, jak to wygląda?
Tak, to dotyczy tylko, tak, to dotyczy tylko jednej osoby.
Jednej, tak? Mhm. Panie dyrektor, czy w związku, nie wiem, w tej chwili zakłady fryzjerskie są otwarte, weźmiecie Szczególnie pod lupę właśnie fryzjerów w Wieluniu w regionie. Nie wiem, jak, jak to będzie.
Panie redaktorze, no, <clears throat> żyjemy w czasie epidemii, ten wirus jest, w związku z tym po to są y, wszelkie środki ostrożności stosowane zarówno przez personel y, takiego zakładu fryzjerskiego, jak i przez y, klientów, no, żeby zmniejszyć ryzyko y, zakażenia. I wszystkie zakłady <clears throat> na podstawie procedur opracowanych przez i wskazanych przez Główny Inspektorat Sanitarny i przez Ministerstwo Zdrowia te procedury stosują. Stosują maseczki, przyłbice, no w zależności od wielkości zakładu, oddzielone stanowiska, nie umawiają wiele osób, na, to znaczy każda osoba jest umawiana na konkretną godzinę, tak żeby zmniejszyć po prostu ilość osób przebywających jednocześnie w gabinecie. No ale przypadki się takie mogą zdarzać.
No tu akurat wiemy, że y, podobno, no jeśli może pani potwierdzić, tak, że, że y, ten pracownik zakładu fryzjerskiego został zarażony przez swojego bliskiego członka rodziny, tak?
To znaczy, no, ta osoba nie, pochodzi spoza terenu powiatu wieluńskiego, tak, z województwa wielkopolskiego.
Wieluńskiego. Mhm. Czyli mamy kolejne zawleczenie wirusa na, na, na teren naszego powiatu, tak?
Na teren naszego powiatu, tak, tak, no tak, tak to niestety jest.
Mhm. Czyli yy, na teraz, że tak powiem, najaktualniejsze informacje, tak? Jeśli chodzi o ten temat fryzjerski, że tak się wyrażę.
Tak, no na dzień dzisiejszy, tak, sytuacja jest opanowana, no i należy stosować się w dalszym ciągu do obowiązujących zaleceń, które w tej chwili zalecają władze sanitarne i Ministerstwo Zdrowia.
No właśnie, za chwilę przestaniemy nosić maseczki, te obostrzenia są poluzowywane, ale jednak widzimy, że zdarzają się te przypadki zakażeń, więc no cóż, konkluzja jest taka, bądźmy po prostu bardzo, bardzo czujni.
Bądźmy ostrożni.
Mhm. Mhm.
Bądźmy ostrożni.
Pani doktor, bardzo dziękuję.
No dziękuję również.